Rzadka to okazja, by jednego dnia na scenie zobaczyć ważne persony w nietypowych rolach. Taka okazja nadarzyła się Mielczanom wieczorem trzydziestego pierwszego stycznia, kiedy to w wypełnionej po brzegi sali widowiskowej Samorządowego Centrum Kultury zaprezentowano Jasełka. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że aktorami w przedstawieniu zostały osoby na co dzień piastujące odpowiedzialne stanowiska w strukturach samorządowych i administracyjnych. Wicestarosta powiatu mieleckiego Maria Napieracz wieczorem stała się Maryją, a w postać Józefa wcielił się dyrektor Powiatowego Wydziału Geodezji Jan Wilk. Leszek Kołacz, na co dzień piastujący stanowisko dyrektora szpitala, został okrutnym królem Herodem, a Maria Orłowska, zasiadająca w Radzie Powiatu, idealnie wcieliła się w postać diabła. Paweł Pazdan, kierujący pogotowiem ratunkowym w Mielcu, tego wieczoru wziął do ręki kosę i został śmiercią. Piotr Rożniał, Jerzy Skrzypczak, Zbigniew Kmieć i Andrzej Bryła na czas przedstawienia stali się pasterzami, którzy przyszli złożyć pokłon Dzieciątku Jezus. Z darami dla nowonarodzonego Zbawiciela zjawili się na scenie trzej królowie w osobach Maciej Woźniak, Józef Piątek i Bogdan Bieniek. Rolę narratora w przedstawieniu wziął na siebie dyrektor S C K Jacek Tejchma. W samorządowych jasełkach nie zabrakło również śpiewów i tańców w wykonaniu dzieci z zespołu Abracadabra. Inicjatorkami tego nietypowego przedsięwzięcia kulturalnego były Łucja Bielec i Maria Napieracz.
Byłyśmy na spektaklu zupełnie innym. I pani Marysia, pani wicestarosta, pani Maria Napieracz powiedziała, że chciałaby coś takiego w Mielcu zorganizować, może jasełka, może szopkę. No i tak zaczęłyśmy obydwie mm, dyskutować, kto by to zrobił, jak by mogło to wyglądać. No i powoli, nie trwało to wcale długo. Znalazłyśmy osoby, które, które by się tym zajęły i, no i po prostu to się rozwijało. To było bardzo spontaniczne.
Oczywiście był scenariusz.
No, poważniejsza inscenizacja, żeby nie było jasełek.
Tu z pomocą przyszły nam panie, pani Jadzia Klaus i pani Magda Krüger. Niemniej jednak ten scenariusz został troszeczkę jeszcze przerobiony.
Mnie też się to spodobało. Chociaż e, obawiałam się, że reżyseria i prowadzenie całego tego zespołu może napotkać na trudności.
Były też tam pewne moje sugestie, ale zasadniczo to panie prowadziły, panie z Domu Kultury prowadziły i próby, i kontrolowały nas, nasze postępy jak gdyby, czyli czuwały nad całością, nad całością prób.
No tak się zdarza, że my bardzo, szczególnie politycy, są bardzo Mocni, jeśli występują poza biurkiem bądź
Próby Odbywały się tak naprawdę raz w tygodniu. <laughs> Z początku te próby były na zasadzie dobrej zabawy, ale im bliżej przedstawienia było coraz, coraz poważniej.
przy okazji innych bardzo spersonalizowanych i profesjonalnych wypowiedzi. Natomiast tutaj w tej roli
Atmosfera była bardzo taka fajna, luźna. Na początku była troszkę trema, ale zaraz przeszła. Były fajne żarty, takie bardzo przemiłe te spotkania nasze były tutaj i na scenie, i w różnych salach Domu Kultury. I, i chcę powiedzieć, że naprawdę aktorzy, którzy tutaj zagrali, prawda, ci aktorzy byli idealnie przygotowani. Już na pierwszą próbę praktycznie większość się tekstów na pamięć nauczyła. Ja myślę, że to też troszkę trema była, więc stwierdzili, że lepiej znać tekst od razu na pamięć, to wtedy minie ta trema, więc wszyscy się super przygotowali.
Tak się ustawić.
Te role też były chyba dobrze dobrane co do charakterów, więc myślę, że, że, że się udało.
Ten spektakl niezwykle przypadł do gustu publiczności i, i że tak ciekawie i tak fenomenalnie niemal zagrali e, amatorzy, w końcu pracownicy starostwa. Szkoda, że nie wystąpił pan prezydent, który miał propozycję, że nie wystąpił um, Urząd Miasta. Byłoby to o wiele jeszcze bardziej ciekawsze, uważam.
Ciekawe.
No szkoda, ale mam nadzieję, że pierwsze kroki zostały zrobione. Następne, myślę, już będą dużo lepiej się działy, że jednak ta odwaga polityków przełoży się na występ tutaj na scenie naszego Domu Kultury.
Dziękuję.
Rozmawiałam z panią Marią i jest no, taki projekt, że jednak spróbujemy coś w następnym roku.
Mhm.
No oczywiście do tego należałoby się już pod każdym względem bardziej przygotować, bo tu chodzi o kostiumy, o wszystko, prawda?
Przed i po spektaklu Komitet Społeczny Razem dla Najmłodszych prowadził zbiórkę pieniędzy na zakup przenośnego skanera naczyniowego, urządzenia umożliwiającego bezdotykowe lokalizowanie żył powierzchniowych u noworodków i nie tylko. Według wyliczeń organizatorów zbiórki udało się zebrać prawie cztery tysiące złotych.